Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenie?
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Mhm. A wiedział, że żywych też jedzą?
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa. Jedziemy?
No pomoc! No pomoc! Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
Na bogi. Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno, pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy. Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale... Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie. Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swój.
Niezły pomysł. Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę.
E, tam ledwie mnie drasnął, ale...
Napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
To jedźmy.
Naprzód!
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem.
Ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach.
Musimy uważać w tym białym sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy. Na rachcie w łeb ukręcili. Tak było, tyle że dzieciaka jakiś utopiec ze...
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty.
Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć.
To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard.
Po moim trupie!
Wiedźmini? Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm, zdążyliśmy się z nim poznać. Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama, co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Mości Wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać?
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Dzięki, to wszystko.
Mości Wiedźmini, a może wy byście gryfa ubili? Skaranie boskie z nim mamy. Wpierw tylko bydło z pól porywał, ale ostatnio jakoś w ludzkim mięsie posmakował. Strach z chałupy wyjść.
Jak nam kto zapłaci, nie mówię nie. Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
To popytam o Yennefer.
Mhm. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Słyszałeś, że czarne już się po polach rozlazły i mierzą? Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli palić. Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak kogut bez głowy. Po co oni te linie tyczą, he? Żeby naszą...
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
Że co?
Fakcje, drużyny, talie. Coś jak piki.
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dim, do usług.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, <laughs> co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
Twoje zdrowie!
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Nie twoja sprawa.
Racja. Przy błędzie nie musisz się tłumaczyć.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
Już sobie wypiłeś?
Mhm.
To wypierdalaj.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Lepiej wezwijcie jeszcze kogoś na pomoc. We trzech możecie nie dać rady.
Sam bym ci naklepał.
Gdybym miał worek na głowie i związane ręce, chociaż nie, wtedy też nie.
Ciesław, Leszko, odstąpcie! Dam przy błędzie nauczkę w pojedynkę. Twoja dupa należy teraz do mnie! Wyrwać mu jajca.
Bogowie!
Miło było poznać. Naprzód!
Cisza na morzu, cisza w komnacie.
A, króle się biją, chłopi giną. Eric Lloyd.
Ostatni raz coś pożyczyłem.
Naprzód! Medalion drży. To miejsce mocy. Więcej niż srebra, co?
Cesarz nas poprowadzi prosto na Novigrad. Eric Lloyd.
Odpocznij.
Rzuć miecz natychmiast. Dużo nas tu pracy czeka. Oj, dużo. Er i Gloir.
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję. Jestem Wiedźminem.
Wiedźminem? Kapitan Peter Saar Gwynleve jest w wieży. Za bramą w prawo.
No proszę, nie tacy czarni straszni. Jak chcecie, potraficie być mili.
Nie przyzwyczajaj się, Nordlingu.
Do wieży.
En midetes tuat essen
Koltes Griffenes Anwar.
Hector?
Neneb Strede, Marsanden Karbat.
Es Discepilin, Nord Ers Ulfheidan Anmera.
A, króle się biją, chłopi giną.
Ese Drog Meras, Ese Tuven Ulfheida. Mire, Leich Atenwe en Esap Orden Kesei Meker.
Dyscypliny. Tego wam wszystkim trzeba.